Sztuczna inteligencja tak, zdecydowanie zrewolucjonizowała nie tylko komunikację, ale również obsługę klienta i podejście do całej ścieżki zakupowej klienta. Ja myślę, że to nie jest rozpoczęcie rewolucji, ta rewolucja się już dzieje i to już od paru lat. Ponieważ czym jest sztuczna inteligencja? Już od wielu lat, parę lat temu pracujemy na algorytmach, które pomagają robić nam predykcję pewnych zachowań konsumentów. Sztuczna inteligencja towarzyszy nam już od wielu, wielu lat. Natomiast faktem jest, że od no, mniej więcej 2-3 lat wkroczyła ona na arenę działań e-commerce'owych, marketingowych, optymalizacyjnych koszty, no, z wielkim impetem. I na dzień dzisiejszy nie jesteśmy świadkiem rewolucji, to jest dzisiaj faktem. Co będzie tematem przyszłego roku i rozwoju? Wydaje mi się, że rewolucja komunikacyjna, którą wymusiły na nas nowe pokolenia. Ja myślę, że ogromny potencjał sprzedażowy, jaki się kryje w platformach social mediowych. Myślę, że formaty związane i technologie związane ze sprzedażą w social mediach, jak platformy live commerce'owe, platformy wideo, będą zdecydowanie rewolucjonizować ścieżkę zakupową, w szczególności w kontekście pokoleń 35 minus. W związku z tym ja myślę, że to jest też temat, który będzie nam towarzyszył w przyszłym roku. Myślę, że temat zmiany podejścia do budowania media mixów i inwestycji w media w kontekście inwestycji w retail media. Myślę, że wielu z nas jako retailerów niezwykle istotną uwagę przykłada do inwestycji i w budowę ekosystemów retail mediowych. Także myślę, że to są takie trendy niezmiennie cały aspekt związany z ekologią i całym obszarem zrównoważonego rozwoju. Myślę, że ciągle utrzyma się w trendzie praca nasza i takie aspekty związane z presją na koszty, inflacją. Rynek polski jest bardzo specyficzny. Tu jednak konsument przywiązuje niezwykle dużą uwagę do ceny. Jak wiemy, w okolicach 20 paru procent zaczyna się ścieżka konsumenta na porównywarkach cenowych. W związku z tym to pokazuje, jak istotna jest cena i ta cena, myślę, będzie nam ciągle jeszcze w 2025 roku towarzyszyć, ale również będą nam towarzyszyć budowa innych i w ogóle wartości marek, nie tylko w oparciu o cenę.